Cześć, witajcie w świątecznej kuchni Kotlet T V. Dzisiaj zapraszam Was na pyszny sernik piernikowy, a dokładniej sernik z pierniczkami. E, bardzo smaczny, aromatyczny, coś pomiędzy sernikiem a piernikiem. Na pewno będzie Wam smakować, więc nie czekajcie dłużej, tylko zabierajcie się za jego przygotowanie. Przygotowanie zaczynam od zagniecenia kruchego ciasta. Odmierzam mąkę, dodaję do tego cukier, proszek do pieczenia, przyprawę do piernika, a także masło. Masło siekam, aż będzie w małych kawałkach, a następnie wbijam jajko. To wszystko zagniatam, aż ciasto będzie gładkie i elastyczne. Może być lekko lepkie. Zupełnie się tym nie przejmujcie. Tak przygotowanym ciastem wylepiam dno tortownicy. Tortownica powinna mieć wielkość między dwadzieścia dwa a dwadzieścia cztery centymetry. Im większa tortownica, tym niższy sernik. Teraz czas na masę serową. Ser przekładam do miski, dodaję jajka, mąkę, cukier, dodaję również cynamon lub przyprawę do piernika. Do całości dodaję również miód. I to wszystko razem miksuję. Na dno tortownicy, na wcześniej wyłożone kruche ciasto, kładę trochę pokruszonych pierników. Ja wybrałam miękkie pierniczki bez nadzienia, ale możecie śmiało wybrać takie z nadzieniem albo nawet takie suche, które można upiec w domu. Wylewam na to masę serową i na wierzch kruszę różne pierniczki. Ja akurat mam takie pierniczki w czekoladzie i pierniczki w lukrze. I delikatnie je zatapiam w masie serowej. Nie wymieszałam ich wcześniej z masą serową, a to tylko dlatego, że zależało mi, aby w serniku te pierniczki były równo rozłożone. A tak mogłyby się znaleźć na przykład na jednej jego części. Tak przygotowany sernik wstawiam do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika i piekę jedną godzinę. Studzę przy zamkniętych drzwiczkach, a następnie chowam do lodówki na kilka godzin. Teraz czas na dekorację. Na wierzchu kruszę kilka pierniczków i polewam całość roztopioną w kąpieli wodnej gorzką czekoladą. Jak całość zastygnie, to kroję na kawałki. Sernik ma wyraźny piernikowo-cynamonowy smak, jest naprawdę wyśmienity, świąteczny i jestem pewna, że będzie Wam smakować. Zachęcam Was gorąco do przygotowania. Więcej świątecznych przepisów znajdziecie na w w w kropka kotlet kropka t v. Smacznego!